Przecież ja mam, wiesz, do, ile do lasu? Jak ja mam tutaj dom, to do lasu mam tyle, co, te, co jak do, do, do drzewa się, co się do kościoła wchodzi.
Na działce zbierasz i w lesie.
Nie no, na samej działce nie, bo mam trawnik, ale ja mam dookoła las. Pięć kroków, dosłownie dziesięć metrów mam do lasu. Z każdej strony.
Nie wiesz, czy będziesz do
Wiesz co, ja to teraz tak nie za bardzo na tę górę, bo mi szkoda już lata powietrza.
Tak? No tak, bo ty masz daleki dojazd. A ja mam bliski.
Bo ja y, przyjeżdżam y, tutaj w, w sobotę.
Gdzie ten pan tam jedzie? Tam jest jakiś wyjazd?
Bo zaparkował.
Hmm. A tam, a tam jest jakiś wyjazd?
Nie ma.
To jak pan wyjedzie?
No tutaj na ulicy od razu.
Hmm. A gdzie? Którędy? No tak trochę po trawie pan jedzie. Trochę po krzakach pan pojechał.
Przepraszam, pan nie chodzi mi po samochodzie, dobrze?
Ale ja chodzę po chodniku.
Ja, no ale ja wiem, no, a pan, wiem, co pan robi, no.
No, no właśnie.
No, tak, także no, chcę wjechać spokojnie z powrotem.
Także co? Ale tu jest chodnik.
Ale niech pan nie kręci.
Ale zaraz, bo pan mnie potrącił właśnie. No jeśli się pan o mnie wytarł sobie samochód o mnie.
Proszę bardzo.
No proszę bardzo.
Specjalnie podchodzi z, y, i kręci kamerą i specjalnie podszedł do mnie i mówi, że ja go y, potrąciłem.
Tak. No bo ja stałem akurat jak pan mnie...
Pan nie stał, tylko pan podchodzi i chodzi dookoła, dookoła samochodu.
A nie można chodzić dookoła samochodu?
Ale po co pan podchodzi pod samochód, który jest w trakcie poruszania się?
Akurat jak mnie pan potrącił, to nie stałem.
Specjalnie pan podszedł. Na kamerze to jest widoczne.
Dobrze.
Widzisz, chodzi tutaj dookoła i wie co.
No właśnie.
A kim?
Zostawił pan uruchomiony samochód chyba.
A kim pan jest w ogóle? Co pan tu robi?
Galeński Wojciech, dzień dobry.
Co pan potrzebuje?
Ja nic.
Nagrywa pan to?
Tak.
A w jakim celu?
Na policji.
Na policję. To chyba nie coś z panem tak nie tak.
No.
Ja mogę iść po policję.
Ale dlaczego?
Chce pan na, na, chce pan po policję, że pan tutaj nagrywa nas?
To pan pójdzie po policję. Tak. A pójdzie pan po policję?
No. Ja sobie nie, ja sobie nie życzę, żeby pan mnie nagrywał.
No to niech pan... Niech pan pójdzie po tą policję, no.
Pan, ja sobie nie życzę, żeby pan mnie nagrywał.
Ale zaraz, pójdzie pan po policję, czy pan nie pójdzie?
Także zadzwonię. Z panem jest coś nie tak, chyba pan ma głowę źle.
Ale co ja mam z głową nie tak?
No nie wiem, no właśnie chyba coś nie tak.
A nie można chodzić po chodniku i nagry...
Może tak.
No właśnie, no. A nagrywać można?
No.
Można.
Tylko nie wiem, w jakim celu pan to nagrywa.
Powiedziałem dla policji.
A można robić zdjęcia mi?
Nie, ja pana kręcę.
A, kręci. I tak sobie będziemy stać i
Kręcę pana.
Dobra, ja idę, bo to jest szkoda, to jest bez sensu, szkoda.
się kręcić.
Ale ja wiem, no muszę go nakręcić, żeby mieć jakiś dowód później, no nie? Bo facet się kręci, kręcił koło samochodu i później pokażę dowód, że ja przez chodnik chcę pojechać, to nie?
Dowód na co? Tak.
Tak, i chcę pokazać.
No.
No. I dostanie za to tak samo mandat.
Ja za co dostanę?
Ja to zgłoszę na policję.
A za co dostanę mandat?
Tak samo. To zgłoszę pana na policję za to, że pan podszedł specjalnie pod ten samochód.
Tak.
Podszedł pan pod ten samochód. Ma pan to nagrane.
A skąd ja mogłem wiedzieć, gdzie pan jedzie, jak pan nie włączył kierunkowskazu?
Pan podszedł specjalnie.
Ale pan walczy z samochodziarzami, czy z kim pan walczy? O, o co pan walczy?
Ja? Nikim nie walczę, proszę pana. Nagrywam dla policji, że pan jeździ po chodniku. No.
Ale to jest parking. Tu jest parking.
Nie.
Jest parking.
A gdzie tu jest dojazd do tego parkingu?
Tędy.
Którędy tędy? To jest miejsce parkingowe dla niepełnosprawnych. Tak? No ale co w tym jest śmiesznego?
Tak.
To jest miejsce parkingowe, to nie jest dojazd do parkingu. Niech pan nie kręci w pionie, bo będzie kiepskie nagranie. W poziomie jest lepsze.
Jest Andrzej?
Tak.
Będzie pani na filmie tego pana.
Dobra, ja idę do kaplicy.
Dobra.
No to do kaplicy czy na policję, bo już nie wiem.
Zapraszam na nabożeństwo, może pan coś skorzystać. O, Chryst...
Nie, nie.
o Chrystusie pan posłucha. Co dla pana zrobi?
Ja znam, Chryst- znam Chrystusa, no.
Zna pan? Ale do serca może pan przyjąć i życie pana się zmieni totalnie.
Znam. I co wtedy? Nie będę chodził po chodniku? Tylko co?
Nie pójdzie pan do piekła, tylko do nieba.
Ale, a za co mam pójść do piekła? Za chodzenie po chodniku?
Nie,
Nie wiem, jaki jest, jest pan, ale może być pan nieobliczalny. Także proszę odejść od tego samochodu.
Ale proszę pana, ale ja stoję na publicznym chodniku, mogę tu chodzić.
Zgadza się, ale niech pan nie kręci się koło moich dzieci.
Ale to pan odszedł od swoich dzieci i zostawił je na moją pastwę.
Ale, ale niech pan nie podchodzi. No pana pastwę.
No właśnie.
I bardzo dobrze, że pan tak...
No pan się boi o swoje dzieci, więc niech pan je pilnuje.
Bardzo dobrze, że pan tak powiedział.
No, a nagrał pan to?
Ja pana nagrania nie potrzebuję.
No właśnie. Uwaga, ten samochód będzie cofał.
Tak, a może uda nam się przejść jeszcze?
Może.
No to dobrze.
Żeby to nie było specjalne wchodzenie pod samochód. O, już.
Ja poczekam, żebyś wyjechał. Ale on stoi.
No.
Przesuwam go.
Ładnie się nagrywa. Koronawirus. Niech pan zgasi silnik. No bo dobra, czekamy minutę, zapłaci pan jeszcze za włączony silnik. Niech pan specjalnie nie podchodzi pod samochód. O, zgasi.
Dobra, to może nagrajmy, którędy ten pan próbował wyjechać. Zobaczmy, czy tu jest jakiś wyjazd.
O, jest tutaj wyjazd. Chyba sobie ten pan poradzi.
Zapamiętał pan nazwę kanału?
Nie, nie.
Samochodoza.
Samochodoza.
Mhm.
Będę na takim kanale, pan mówi, bo tu kręci, Samochodoza się nazywa.
Tak jest.
Nie słyszałem o takim kanale jeszcze, ale...
O, to jeszcze pan usłyszy. Nie raz.
Ale to co, nowy kanał, czy już dwa lata ma?
Dwa lata ma. No.
No to jest nowy. Dwa lata to to za kanał. Kanał cię puszczą tam, muszę, <laughs> nic więcej, no.
Ale nie widział pan, kto podjechał tym Fordem? I gdzie poszedł?
A to nie można tutaj stawać?
Znaczy można, bo ale on nie ma kartki inwalidzkiej.
No ma taką zagraniczną. Może na policję zgłosić.
No jest inwalida, ma prawo, no to co?
Jest inwalida.
Ma prawo.
Tak.
Ma prawo.
A ten pan ma prawo tu wjeżdżać?
Tutaj ma tak, bo to jest naszego kościoła.
A na jakiej zasadzie?
A taki w zasadzie, że ma prawo.
Ale na jakiej zasadzie? To jest y, jakiś dojazd? Czy to jest parking jakiś?
To jest, do, to jest nasz parking.
Ale gdzie to jest dojazd do tego?
Ale nie, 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 nie.
Proszę?
Gdzie, gdzie jest dojazd?
A to jest dojazd tędy.
Ale to nie jest dojazd, tylko to jest miejsce dla niepełnosprawnej osoby.
Ale co z tego, że ale już nie stoi, tylko przejeżdża i tutaj.
Ale... No dobra, ale yy, jakby stał tak na przykład tydzień, to co?
Jak tydzień? Na tydzień nie może stać.
Dlaczego?
Dlatego, że nie może.
Ale dlaczego nie?
Zna, zna pan przepisy? Nie pan przeczyta za przepisy.
Ale je- w jak, gdzie, w którym punkcie przepisy mówią, że nie może tu stać tydzień?
Dobra, idę.
No nie dowiem się, no. Dobra, sprawdzimy sobie w przepisach, czy są takie przepisy. A ja już jadę do domu, ponieważ mi przepisy każą jechać do pracy. Dobra.